Katolicki.
Program.
Radiowy.
We Lwowie.
Jest kilku takich księży, jest kilku takich wolontariuszy, którzy tworzą katolicki program radiowy właśnie we Lwowie. Chcą przekazać pozytywne przesłanie, przesłanie katolickie, czyli do wszystkich.
Świat dźwięków tak po prostu niezmiernie wciąga, że chcemy to tworzyć, tworzyć dla siebie, ale również dla wszystkich, którzy przychodzą, aby się wzbogacić tym dźwiękiem. Bo w tej redakcji jestem jakieś ponad 5 lat, ale się niezmiernie cieszę, dlatego że jest to dosyć nieduża, ale jednak rodzina radiowa.
Każde spotkanie z osobą, która przychodzi do naszego studia, jest pewnego rodzaju przygodą, bo każdy człowiek ma coś do powiedzenia, każdy jest nieco inną osobowością. Do tej osobowości trzeba się dostosować, trzeba ją zrozumieć i to jest oczywiście fascynujące, to jest oczywiście pasją.
Ja bardzo lubię gadać i ktoś kiedyś mi powiedział, że no jesteś dziennikarzem, może pisać. I mówię, nie, pisać nie, ale gadać mogę dużo. Były momenty odejścia, rezygnacji albo też takiego zniechęcenia, ale jednak się wraca do tego i na pewno w tym jest palec Boży.
Lubię radio. Czuję się dobrze przed mikrofonem, trochę jak ryba w wodzie. Lubię dzielić się z ludźmi tym, co jest moją pasją, co jest moim takim, można powiedzieć, powołaniem, bo w końcu jestem księdzem, paulistą i wybrałem tę drogę życia.
Ludzie tam na przykład w jakichś kawiarenkach siedzą, a ja idę do radia, spędzać razem czas w radiu, rozmawiać na różne tematy. Prowadzę swój program, to jest program o postaciach świętych. Przybliżamy postać, także opowiadając ciekawe rzeczy o nich.
Na pewno nad tym wszystkim Pan Bóg czuwa i wiara nas wszystkich razem trzyma i też pewność, że robimy bardzo dobrą sprawę, która wielu ludziom pomaga.
Duch Święty prowadzi, czasem nie wiemy, jak rozwinąć jakiś temat i tutaj pada jakaś myśl, tak, i jakoś to leci. I dobrze leci.
Pan Bóg trochę popchnął do tego radia, bo akurat koleżanka moja Weronika pracowała w radiu. Ona podeszła, powiedziała, a chcesz poczytać tam tekst w radio i to poleci na żywo? A czego nie, spróbujmy. Mówisz to, co ci leży na sercu, na duszy, dzielisz się z bliźnim i niesiesz po prostu komuś radość. Po prostu czuję, że Pan Bóg tak nas skierowuje i prowadzi z jednego serca do innego.
Raźniej zawsze, kiedy jest więcej osób. Nowy człowiek przynosi ze sobą jakieś nowe umiejętności, talenty.
Każdy może nas wesprzeć w jakikolwiek sposób uważa. Też swoją obecnością i dołączeniem do pracy.
Ktoś, kto pracuje w radiu, nie ma z tego tytułu żadnych pensji. Wszyscy, którzy tam pracujemy, robimy to jako wolontariusze.
Wzbogacamy się również doświadczeniem naszych gości, którzy przychodzą do nas i wnoszą coś swojego.
Są to kapłani, są to osoby życia konsekrowanego, są to świeccy, są to wolontariusze, katecheci. Szczególnie jesteśmy ukierunkowani na Kościół lwowski, jesteśmy radiem przecież lokalnym.
Zachęcam Was, abyście tego programu słuchali, jeżeli tylko znacie język polski, czy uczycie się go. Zachęcamy Was co niedzielę na 106,7 FM od 19 do 21 Katolicki Program Radiowy we Lwowie.